To dziś o porzeczkach czerwonych w diecie od kuchni. Marzena Kasprzak-Jóźwiak, dietetyk w naszym studiu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Sezonowe kolejne zatem owoce w naszym programie. Porzeczki czerwone. No powiedziałbym, że to nie jest ten owoc, do którego usiądziemy i będziemy jedli kilogramami na surowo, bo jednak trochę kwaśne są.
Trochę kwaśne, natomiast no, robimy dużo minusów, czyli najczęściej zjadamy je z cukrem, dosypujemy dużo cukru, więc zwiększamy jeszcze tą ilość tego cukru, bo one same w sobie tych węglowodanów też mają.
A dosypujemy jeszcze cukru, tak, tak.
Natomiast mm, pamiętajmy też o tym, że możemy połączyć je na przykład z innymi owocami, albo zrobić z tego jakąś sałatkę, czy też sorbet, który będzie orzeźwiający, bo mają one bardzo dużo wartości odżywczych i nie warto byłoby przepuścić ten czas, kiedy te czerwone porzeczki są akurat i jakby pozbyć się ich w ogóle z naszego menu.
Czyli tutaj ten czas, kiedy są porzeczki, kiedy one są świeże, to szczególnie zwrócić uwagę.
Dokładnie, starać się je wprowadzić do naszego menu i tak jak czerwony, czarny, tak samo nie do końca pałamy miłością, natomiast pomyślmy o tym, z czym możemy je połączyć, co ma na przykład słodszy, czy bardziej dla nas akceptowalny smak i przygotowując sobie jakieś koktajle, sorbety, czy na przykład ciasta, czy jakieś desery, możemy je wprowadzić, bo te wartości odżywcze, które one mają, są naprawdę całkiem spore i szkoda byłoby, żebyśmy z nich nie skorzystali.
To, co kryje się za tymi wartościami odżywczymi, jeśli chodzi o porzeczki?
Przede wszystkim pektyny. One nie tylko wpływają na to, że całkiem dużo błonnika wprowadzamy z, z tym naszym owocem, ale też regulują poziom cukru, czyli dla osób, które mają problemy z glikemią, tutaj jak najbardziej owoc na tak do spożywania, nawet z takimi trochę słodszymi owocami, które będą miały średni indeks glikemiczny, będzie to tutaj w miarę korzystne. Po drugie, polifenole, czyli na przykład dla kobiet, które mają bardzo silne bóle menstruacyjne, jak najbardziej na tak sok z, czarnej, z czerwonej porzeczki albo też jakieś czerwone porzeczki zjedzone z czymś, jako deser na przykład, będą tutaj fajnym rozwiązaniem. Ponadto te pektyny też wspomagają pracę naszych jelit, czyli dla osób, które mają na przykład problemy z długotrwałymi zaparciami, które widzą, że to ich menu nie wygląda dobrze i te jelita nie do końca prawidłowo działają, bo na przykład odwiedzamy toaletę raz na kilka dni, czyli coś tam nie do końca trybi. Być może te czerwone porzeczki nam w tym też pomogą, żeby usprawnić pracę naszych jelit i żeby też tą perystaltykę troszeczkę poprawić. Ponadto na przykład hamują rozwój bakterii, czyli też działają troszeczkę tak antyseptycznie i zdrowotnie na nasz organizm, bo tych złych bakterii w naszych jelitach jest bardzo dużo, a one znowu mają wpływ na przykład na naszą odporność, na nasze procesy myślowe, na nasz poziom zmęczenia, na nasze odbieranie stresu. Więc tutaj te czerwone porzeczki też nam mogą w tym pomóc.
Oprócz tego witamina C. Tak jak nam się często wydaje, że w cytrusach jest najwięcej, to w porzeczkach bardzo dużo tej witaminy C i co prawda w, porze-, w porzeczce czarnej jest jej dużo, dużo więcej, natomiast zjedzenie około stu gram czerwonych porzeczek to jest ponad sto procent witaminy C dziennego zapotrzebowania, więc tutaj na spokojnie możemy zjeść sobie małą ilość na przykład do owsianki i już ta witamina C jest zapewniona. Oprócz tego żelazo, więc dla tych osób, które mają problemy z wchłanialnością żelaza albo dla osób na diecie wegetariańskiej, jak najbardziej na plus. No i oprócz tego dla osób, które mają problemy z cerą, bo czy to maseczki ym, zrobione ze świeżego, ze świeżych porzeczek czerwonych, czy też jedzenie porzeczek przez te właśnie właściwości może powodować polepszenie stanu cery, więc tutaj myślę, że kobiety jak najbardziej ruszą i to będzie na, na tak dla nas. Natomiast musimy też pamiętać o tym, że porzeczki czerwone przez swoje właściwości mają też um, taką na minus cechę, czyli wzmagają apetyt, czyli przez ten smak my byśmy chcieli coś o um, zupełnie innym smaku, czyli jak zjemy coś kwaśnego, to byśmy chcieli coś słodkiego, a potem słodkim coś trochę może wytrawnego. Niestety może to powodować, że zjemy tych kalorii dużo, dużo więcej i tych dań zjemy kilka więcej, tylko przez to, że te porzeczki nie do końca dobrze skomponowane znalazły się w naszym menu.
Ale tak i tak muszę przyznać, że w tej jednej kuleczce rzeczywiście jest sporo tych wartości odżywczych.
Całkiem sporo.
Czy powinniśmy się wystrzegać porzeczek, jeśli mamy jakieś nietypowe zaburzenia związane z odżywianiem?
Tak naprawdę nie, w małych ilościach. Tak naprawdę sezon na porzeczki jest tak krótki i zazwyczaj zjadamy je w relatywnie małych ilościach, że jeśli nie widzimy żadnych negatywnych jakby reakcji naszego organizmu, na spokojnie możemy wprowadzać. Ewentualnie dla osób, które mają takie przejścia biegunkowe, jeśli chodzi o układ pokarmowy, no tutaj bym się zastanowiła, bo z racji tego, że polepszają perystaltykę, to mogą wzmagać ten proces biegunek, więc tutaj ewentualnie u tych osób bym starała się połączyć te porzeczki z czymś, co będzie działało zapierająco, albo po prostu wykluczyć je z diety.
Świeże porzeczki oczywiście, o których mówiłaś, są cenne, ale czy takie przetworzone też? Bo możemy je odnaleźć w formie najrozmaitszych konfitur, dżemów, dżemów i tak dalej.
I tak, i nie, bo pamiętajmy o tym, że przez swój taki kwaskowaty smak, jeśli mamy go w, mamy te porzeczki w formie na przykład dżemu, soku czy jakiejkolwiek innej, to najczęściej mamy też tam sporo cukru. I jeśli producent pokusił się o dodanie innego owocu słodkiego, który by nam równoważył ten smak, jak najbardziej na tak, możemy to spożywać. Co prawda stratność witamin oczywiście będzie, na przykład witaminy C, ale oprócz tego będzie to fajne źródło na przykład zimą, żeby te witaminy też wprowadzić do naszego organizmu. Natomiast jeśli mamy czerwonych porzeczek w stu gramach, na przykład czterdzieści gram, a reszta to cukier, to raczej bym tutaj odłożyła ten sok i raczej starała się znaleźć coś, co trochę innej wartości, czy też na przykład porzeczek mrożonych, będzie zwiększało te wartości odżywcze dla naszego organizmu, nie wprowadzając tak dużo innych substancji, które wcale nie są nam potrzebne.
O tym myśląc o porzeczkach proszę pamiętać. Marzena Kasprzak-Jóźwiak, dietetyk, jak zawsze była naszym gościem. Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję.
Nasze wszystkie odcinki Diety od Kuchni oczywiście, przypominam, odnajdziecie też na kanale radiowym Radio Emaus na YouTubie. Tam się polecamy. Do usłyszenia.